Leonid Rogozow urodził się w 1934 roku w okolicy jeziora Bajkał. Wychowywany w biednej rodzinie, która została uznana za kułaków, czyli wrogów władzy radzieckiej. Kułakom odbierano majątek, ziemię przejmował kołchoz, a ludzie trafiali do gułagu. Większość z nich umierała z głodu, ale jego rodzicom i jemu udało się przeżyć. Nawet wrócili na swoją starą ziemię. Jego ojciec zmarł w 1943, a matka całymi dniami chorowała, żeby zapewnić byt rodzinie. Leonid ukończył szkołę podstawową i poszedł do zawodówki. Ukończył ją i został górnikiem. Ta praca zapewniła mu pieniądze i odciążyła nieco jego matkę. Ale nie była w stanie zaspokoić jego wielkich ambicji. Ukończył szkołę średnią i odbył służbę w wojsku. Wyjechał do Leningradu, gdzie rozpoczął studia, a że uczył się dobrze, to bez problemu ukończył Akademię Medyczną. W 1960 roku dowiedział się, że poszukiwany jest lekarz, który udałby się na ekspedycję badawczą na Antarktydzie. Kilka miesięcy później był już na stacji badawczej i dbał porządnie o zdrowie swoich towarzyszy. W kwietniu następnego roku sam zaczął jednak potrzebować pomocy. Najpierw pojawił się ból w prawej stronie brzucha, podwyższona temperatura i mdłości. Zdiagnozował u siebie zapalenie wyrostka robaczkowego. Problem w tym, że na zewnątrz szalała wówczas burza śnieżna. Nie było szans, by przysłać mu pomoc. Zaczął brać antybiotyki, by zmniejszyć zapalenie. Przykładał też zimne okłady, ale operacja stała się koniecznością. Leonid zwerbował swoich kolegów. Meteorolog Aleksander Artemiew podawał mu przyrządy medyczne. Mechanik Zinowij Ciepliński dbał, by oświetlenie było dobre. Szef stacji Władysław Gierbowicz stał i pilnował, żeby nikt nie stracił przytomności. 30 kwietnia około 22 czasu moskiewskiego zaaplikował sobie środek przeciwbólowy i zdezynfekował przyrządy medyczne. Po kwadransie wykonał 12-centymetrowe nacięcie. Nie widział dobrze swojego brzucha, więc działał głównie na zmyśle dotyku. Jego towarzysze byli przerażeni. Sam Leonid zachował zimną krew. Uśmiechał się i żartował, próbując podtrzymać na duchu pozostałych, którzy byli bliscy omdlenia.
Zrobił krótką przerwę w trakcie operacji, ale zaraz potem kontynuował, ignorując otoczenie. Po wszystkim zaszył ranę, zrobił zastrzyk z antybiotyku. Gorączka zaczęła spadać, a po kilku dniach było już pewne, że operacja się udała. Wrócił do Leningradu jako swoisty celebryta. Od władz otrzymał dwupokojowe mieszkanie, a tysiące kobiet wypisywały do niego listy miłosne. Z jedną z nich nawet się ożenił. Niestety w 2000 roku rak żołądka odebrał mu życie. 20 czerwca 1990 roku samolot wyleciał z terenu Hiszpanii. Pilotami byli 42-letni Timothy Lancaster i 39-letni Alastair Atchison. Obaj byli bardzo doświadczeni i znali się na swojej robocie. Poza nimi na pokładzie było jeszcze 4 pracowników załogi i 81 pasażerów. Wzbili się w powietrze i czekała ich rutynowa podróż. Odpięli pasy, by było im wygodnie. 13 minut po rozpoczęciu lotu pasażerowie przygotowywali się do posiłku, gdy nagle usłyszeli huk, który zdawał się dochodzić z przodu samolotu. Wnętrze kabiny wypełniło się mgłą, co znaczyło, że gdzieś w samolocie jest dziura. Załoga zaczęła od razu sprawdzać, czy wyjścia ewakuacyjne są otwarte lub okna wybite, ale nie znaleźli nic. Następnie Nigel Ogden, jeden z załogi, otworzył wejście do kabiny pilotów, by zobaczyć, co z nimi. Odkrył wtedy, że przedniego okna nie ma, a jeden z pilotów, Timothy Lancaster, wystawał w większości poza samolot. Od razu podbiegł do niego i złapał go za nogi. Nie był w stanie wciągnąć go do samolotu. Drugi pilot starał się w tym czasie bezpiecznie wylądować. Utrudniały to warunki i samolot przyspieszał, równocześnie obniżając lot. Po wielu zmaganiach Alastair zdołał przejąć kontrolę nad samolotem. Starał się obniżyć lot na tyle, by zawartość tlenu w atmosferze była wystarczająca, by Timothy mógł oddychać. W końcu udało mu się też skontaktować z wieżą kontrolną, ale hałas był za duży, by mógł usłyszeć polecenia. Przerażonym pasażerom polecono, by zapięli pasy i ustawili się w pozycjach awaryjnych. Najgorsze, że Nigelowi powoli zaczęło brakować sił, by trzymać Lancastera. I niestety, ale ciało pilota wyślizgnęło się bardziej poza samolot. Był już niemal cały na zewnątrz, dodatkowo miotało jego ciałem i ciągle uderzał głową w maszynę.
Podejrzewali, że może już być bez życia, ale współpilot kazał go trzymać. Nawet jeśli już nie żył, jego ciało, gdyby wyleciało, mogłoby uszkodzić silnik lub skrzydło. W końcu udało się usłyszeć głos kontrolera i pilot był w stanie bezpiecznie wylądować na najbliższym lotnisku. Kapitan Timothy Lancaster poza samolotem spędził 22 minuty, uderzając przez długi czas głową w metal. Doznał odmrożeń, złamał rękę i nadgarstek oraz był w szoku, ale szybko doszedł do siebie. Cała załoga została odznaczona i już kilka miesięcy po wypadku wrócili do pracy. No, ale pytanie, dlaczego szyba samolotu wyleciała? Okazuje się, że gdy 27 godzin wcześniej podczas rutynowej kontroli zainstalowano przednią szybę, przykręcono ją śrubami, które były za małe. Różnica w rozmiarze nie była duża, ale to wystarczyło, by różnica ciśnień między wnętrzem a atmosferą sprawiła, że szyba została oderwana z samolotu na wysokości 5300 metrów. Violet Jessop wychowywała się w dużej rodzinie. Miała 9 rodzeństwa, z czego przeżyło tylko 6. Sama w dzieciństwie zachorowała na gruźlicę i lekarze nie dawali jej dużych szans na przeżycie. Chorobę na szczęście przetrwała. Jako dorosła kobieta pracowała dla Royal Mail Line jako stewardesa. Po 2 latach zatrudniła się na luksusowym statku, największym pasażerowcu tamtych czasów, czyli RMS Olympic. W 1911 roku Olympic opuścił port w Southampton i po niedługim czasie uderzył w statek wojskowy brytyjskich sił, HMS Hawk. Katastrofa zostawiła ślad na statku, ale szczęśliwie nikt nie zginął. Pasażerowiec bezpiecznie powrócił do portu. Ta stłuczka nie wystraszyła Violet i kilka miesięcy później wsiadła na Titanica. Po 4 dniach pracy doszło do katastrofy. Wspominała, że gdy statek zaczął tonąć, starała się pokazać pasażerom nieznającym języka angielskiego, jak należy się zachować. Oglądała łodzie ratunkowe zapełniające się ludźmi i sama na jedną skoczyła. Spędzili mroźną noc na wodzie, a potem razem z innymi została uratowana przez statek RMS Carpathia. Na Titanicu życie straciło około 1500 osób, ale nawet to jej nie zniechęciło do wody. W 1916 podczas I wojny światowej część statków pasażerskich przerobiono na szpitale polowe, albo raczej szpitale wodne. Pod flagą brytyjskiego Czerwonego Krzyża Violet dzielnie służyła na statku Britannic.
Wczesnym rankiem 21 listopada Britannic zatonął z powodu tajemniczej eksplozji. Nie ma pewnego wyjaśnienia. Prawdopodobnie został trafiony przez niemiecki pocisk albo trafił na minę. Violet wskoczyła do łodzi ratunkowej, oglądając potem, jak przez niecałą godzinę statek tonął. Zginęło wówczas 30 ludzi. Śruba napędowa statku nadal pracowała i wciągała pod siebie łodzie ratunkowe, również tą, na której była Violet. Kobieta wyskoczyła z łodzi, przy okazji uderzyła się mocno w głowę. Wskoczyłam do wody, ale zaraz wyssało mnie pod kil statku, który uderzył mnie w głowę. Uciekłam, ale lata później, gdy udałam się do lekarza z powodu bólów głowy, ten odkrył, że kiedyś miałam złamanie czaszki. Wspomina Violet. Jak? Myślicie, że po tym wydarzeniu Violet Jessop zrezygnowała z pracy na statku? A gdzie tam? Nadal polazła na wodę. W 1920 zaczęła pracę dla Red Star Line i opłynęła świat dwa razy.